Dzień dobry, dzień dobry, kochani, 27 grudnia 2023 roku. Zapraszam Was bardzo serdecznie na kartę dnia. Tak sobie pomyślałam, skarbeczki, że moje śpiochy jeszcze śpią, <clears throat> a te co wstały, to im się coś też należy, to ustawiłam sobie budzik. Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy jedną kartę tarota. <clears throat> Pamiętajcie, że jeżeli to ten filmik, to czytanie dzisiejsze usłyszycie kiedy indziej. No i mi się rozsypują karty. Patrzcie, one są tak wielkie. Patrzcie, jakie one są wielkie. No. O, większe niż moja ręka. Widzicie? A ciężkie? Jak nie wiem. Chciałam powiedzieć, że jeżeli zobaczycie ten filmik <clears throat> w inny dzień, będzie to oznaką, że ta karta dnia chce Wam właśnie coś przekazać, co macie usłyszeć. Dzisiejsza karta może rezonować, nie musi. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę. Częstujcie się mandarynkami, częstujcie się. Zostawcie łapeczkę za moją pracę. Napiszcie w komentarzu, którą kartę wybraliście dzisiaj. Karta od Archaniołka Michała. Tylko sobie przetasuję. Jak tam, kochani, święta? Co? Święta, święta i po świętach mówią, nie? <laughs> Raz, dwa. Od koloru do wyboru będzie, to sobie tutaj odłożę. Macie z lewej strony i z prawej strony, którą wolicie. Karta dnia to na dzisiaj <laughs> Królowa Kielichów. Bardzo miły dzień. Bardzo, powiedziałabym, taki kochający. No. Tak sobie położymy. Będzie widać? I dwie karty po bokach. Pewnie, że będzie widać. Tej trochę nie widać, ale to nic. Piękna jest w ogóle ta talia. Najpierw Wam pokażę bliżej, przyjrzymy się. Ta pani jest uśmiechnięta, ma obok pieska, ma dobre wróżki, ma intuicję, jest lubiana, ludzie do niej lgną. I taki będzie dzisiejszy dzień. Będziemy emocjonalnie szczęśliwi. Będziemy przebywać z osobami, którymi kochamy, z którymi wiemy, że będzie spokój, z którymi dobrze się dogadujemy. Możemy my być dzisiaj właśnie tacy wrażliwi, albo spotkamy osobę, która jest taka delikatna, jest taka wrażliwa, opiekuńcza, o właśnie, kochająca.
To jest kobieta, ale też to może być mężczyzna, kochani, bo osoba, którą dzisiaj spotkacie, jest przepełniona uczuciami, dobrem. Czasami może nam się wydawać na pierwszy rzut oka jako osoba tajemnicza i mam wrażenie, że to wy dzisiaj, jeżeli kogoś poznacie, to osoba sobie pomyśli, ale ten ktoś jest tajemniczy. Słuchajcie, Królowa Kielichów odnosi się do zodiakalnych ryb, raków i skorpiona. Może dzisiaj będzie kontakt z taką osobą. Może spotkacie się na kawkę świąteczną, poświąteczną. Może spotkacie się na spacerze, jak będziecie z waszym pieskiem. W każdym bądź razie pamiętajcie, że ta osoba, która tutaj lgnie do was, jest bardzo spokojna, więc jeżeli macie taki charakter buntowniczy, wybuchowy, musicie być przy niej tacy, bym <laughs> powiedziała, stonowani, tak? Dzisiaj co niektórzy powinni podążać głosem serca. Rozum na chwilę zostawcie z tyłu i dzisiaj uczuciami kierujmy się. Niech dominuje serduszko. Powiedzcie komuś coś miłego. Panujcie nad swoimi emocjami. Bądźcie kochający, bądźcie dobrzy. Przede wszystkim uczciwi. Przede wszystkim, kochani, bądźcie osobami, które marzą i spełniają swoje marzenia. Królowa Kielichów jest często osobą, która umie zrozumieć, umie wysłuchać. Może do ciebie ktoś dzisiaj przyjdzie, kto potrzebuje twojej porady. Przyjmij z otwartością. Przyjmij osobę, która szuka sensu na przykład życia, próbuje coś zrozumieć. Płyńcie z tym dniem dzisiejszym. Pozwólcie sobie na coś więcej, na uśmiech, na ubranie to, co najbardziej lubicie. Może macie ochotę iść na spacer długi, a może, kochani, tak teraz myślę, że jeśli chodzi oczywiście o uczucia tutaj, spotkacie osobę, przy której poczujecie się bardzo bezpiecznie, poczujecie jakąś więź, jakąś chemię, jakieś zrozumienie. To może być nawet, słuchajcie, osoba, która przechodzi obok was z pieskiem, Nie wiem, odgarniacie śnieg przy samochodzie i spotkacie taką osobą, ale to też wy, kochani, w tej karcie możecie odczuwać bardziej niż zwykle takie pragnienie zrozumienia, pragnienie więzi, lojalności. Bądźcie dzisiaj wierni, bądźcie uczciwi. No, jeśli chodzi o związki, to tutaj dzisiaj się może dużo dziać w sypialni, będzie duża, duża namiętność, dużo miłości. Może i nawet usłyszycie jakieś ważne słowo, tak? Ale są też aniołki, które dzisiaj idą do pracy, więc spotkacie pomocne osoby. Ludzie wam pomogą. Jeżeli tam będzie więcej osób w pracy, to myślę, że sobie zrobicie jakąś wspólną kawkę, może serniczek, może mandarynki razem zjecie, po prostu spotkacie się i porozmawiacie tak od serca, zupełnie od serca. Bądźcie mili dla współpracowników. Może jesteście szefami i jesteście zawsze ostrzy. Bądźcie dzisiaj mili. Kochani, jeśli chodzi o zdrówko, bardzo proszę, ja wiem, że w święta się je niezdrowo, ale układ pokarmowy mi się zaznacza i zasłabnięcie. Niektóre osoby mogą dzisiaj narzekać na problem z serduszkiem, więc tylko ostrzegam. Życzę Wam, żebyście spotkali kobietę, właśnie taką delikatną, piękną i mądrą. Niektórzy pójdą na spacer, niektórzy pójdą do kościoła, bo Królowa Kielichów to też osoba bardzo wierząca. Może macie dzieci swoje, siostry, brata. Pomagajcie w taki matczyny sposób. Myślę, że jakaś kobieta dzisiaj odegra ważną rolę w naszym życiu. Porozmawiamy z nią, chociażby to były dwa zdania, i poczujemy się zrozumieni i nawiążemy ogromną taką więź z nią, taką, wiecie jak to jest, że nikt nas do tej pory nie rozumiał, a ta osoba mimo zajęcia, mimo że się spieszyła, mimo że może nas nie zna, potrafi nam doradzić, albo my będziemy taką osobą, że my komuś dobrze damy dobre rady, dobrze doradzimy.
Pogódźcie się, jeżeli do tej pory byliście skłóceni. Niech to będzie spokojny dzień, przepełniony emocjami, ale w tym dniu możemy się też wiele nauczyć o sobie i o innych. Naprawdę. Aniołki, Archanioł Michał z modlitwą z lewej czy z prawej strony. Jeżeli chcesz Archanioła Michała z tej oto lewej strony, wieczna miłość. O, słuchajcie, ta karta jest bardzo często u mnie. Nie wiem, czy pamiętacie, na ostatnim filmiku również była. <clears throat> Wieczna miłość, pomóż mi dostrzec całą miłość, która mnie otacza, tak, żebym mógł poczuć się bezpiecznie na otrzymywanie i wyrażanie oraz dawanie miłości. Wieczna miłość. Patrzcie, jak karty ze sobą rezonują. No to zobaczymy z prawej strony. Pięknie. Strzeżony i chroniony. I co wy na to? Przeczytam wam modlitwę. Dziękuję za to, że chronisz mnie oraz tych, których kocham. Sprawiasz, że jesteśmy bezpieczni i mamy zaspokojone wszystkie potrzeby. Teraz przyjmuję Twoją pomoc z ogromną wdzięcznością, wiedząc, że akceptowanie boskiego wsparcia jest dobre dla innych. No niesamowite. No kochani, <clears throat> to chyba zasługa świąt. Tak mi się wydaje. Ja idę na śniadanko. Życzę Wam wspaniałego dnia. Buziaki dla Was. Pamiętajcie, by zostawić łapeczkę, by napisać komentarz, chociażby którą kartę napisaliście, wybraliście. A matka jeszcze śpi, ale to nic. No i co? I słyszymy się niedługo. Horoskopy na styczeń ja już <clears throat> Wam wrzucam, jak widzicie. Już kochani, po kolei od koziorożca, bo koziorożce mają urodzinki teraz. Także sobie sprawdźcie. Przyjemnego dnia, aniołki. Pa, pa.